Siema, z tej strony Krzeku, a to jest mój poradnik dotyczący Tery, gry MMORPG, w której to jest dość spory problem, który wyszedł właściwie bug, który pojawił się w jednym z ostatnich patchy, chyba walentynkowym. Tak więc, żeby go usunąć... Powiem mniej więcej, o co chodzi w tym bugu. Otóż nie można usunąć postaci, nawet tej, która ma bardzo niski poziom. Zresztą, patrzcie, ta postać ma level pierwszy, jak możecie tutaj zobaczyć. I patrzcie, delete, Bosch się nazywa, tak go nazwałem. Bosch. I jak piszę, you must move all premium items from your inventory to your bank before you can delete this character. Can delete this character. Nie mogę usunąć tej postaci. Ja przez 5 godzin męczenia się mniej więcej odkryłem, co trzeba zrobić. I pokażę wam teraz w tym filmiku. Tak więc musimy wejść do gry. Wejdźmy do gry. Ok, jak już jesteśmy w grze, musimy... No, trochę mi się zacina, ale to nic. Musimy teraz pójść w miejsce zaznaczone na mapce. Zaraz wam pokażę. Tutaj, Tower Base. Wróć, wróć. Może tu wam pokażę. O, tutaj jest Tower Base. Jest to trochę spory kawałek. Ale możemy po prostu biec przed siebie i to szybko minie. Tak więc ja tam pobiegnę i usłyszymy się za chwilę. Ok, zbliżamy się do tego miejsca. Jest całkiem ładne. Właściwie bardzo ładne, jak na grę MMO. Musimy wejść teraz po schodach tutaj, czyli wejść do środka, można tak powiedzieć. Znaczy nie do samego środka, tutaj musimy uważać na osy, bo będą chciały nas atakować. Kurde! Zatrzymam się, biegniemy dalej, dalej. Dobra, teraz skręcamy w prawo i idziemy tam. Musimy dojść do banku, który jest tam właśnie. O, teraz nam się mapka powiększyła. Bank jest w miejscu tam, gdzie są takie klucze na brązowo-żółtym tle. Musimy do niego dojść, więc dojdźmy do niego. A, już nie będę tak tyle gadał.
Ok, teraz zeskakujemy. I tutaj jest bankier. Teraz musimy z nim pogadać.
Watch your back around here.
I wybieramy Parcel Post.
The war's gonna last forever, huh?
Następnie dostajemy prezent maila, który jest właśnie przyczyną całego tego nieporozumienia i tego buga. Jest to prezent walentynkowy, który, ponieważ jak to nagrywam, to jest dzień po walentynkach. I jest to prezent walentynkowy, który po prostu jest takim bugiem, bo tutaj są przedmioty premiowe i trzeba je włożyć do banku. Dopóki się nie włoży do banku, to nie można usunąć postaci. Więc musimy wziąć te przedmioty, accept. I gdy już je otrzymaliśmy, musimy znowu z nim pogadać, wybrać bank.
Looking for something special? Don't let 'em trick you.
O, jak widać, już jedną postać usunąłem, teraz muszę drugą. I proszę, usunęliśmy te przedmioty walentynkowe. I teraz, gdy się wylogujemy, możemy teraz prosto nacisnąć delete, wpisać nazwę postaci i naszym oczom ukaże się pustka. Tak więc dzięki za uwagę, mam nadzieję, że poradnik się przydał tym, którzy zaczęli grać w Terę i tworzą nowe postacie. Ja też osobiście zacząłem grać w Tera i szukałem tej informacji, jak to naprawić na internecie. Nigdzie tego nie mogłem znaleźć, więc pokombinowałem sam i jakoś tak odkryłem to. Tak więc wszystkim Polakom, którym pomogłem, mam nadzieję, że przydał wam się poradnik. Tak więc dzięki za uwagę. Do usłyszenia na następnym odcinku. Cześć.